Zgadza się, tylko wiesz, tak myślę i od lat też to obserwuję, że nauczyciele mają pod skórą takie, takie poczucie, że za wszystko muszą odpowiadać. I to jest chyba, wiesz, największa przeszkoda, no, która powstrzymuje tych nauczycieli przed dokonaniem tej zmiany, to przede wszystkim od samych siebie trzeba zacząć, żeby zdjąć z siebie takie poczucie mm, odpowiedzialności za wszystko, co dzieje się dookoła tego ucznia, bo ten uczeń naprawdę jest w stanie sobie sam poradzić i my nie musimy nad nim ciągle tych skrzydeł matki kury rozpościerać.
Dokładnie, ale tak jest, tak jest. No. Mhm. <chuckles> Dokładnie, ale to jest, powiedziałbym, bardzo ważne, a nawet zasadnicze to, co mówisz, że zdjęcie z nauczycieli odpowiedzialności za proces uczenia się uczniów jest tutaj kluczowy, bo jakby ten ciężar, który przyjmujemy na klatę, on jest niepotrzebny, bo my jesteśmy od tego, żeby pomóc, wspierać, rozwijać, ale nie jesteśmy odpowiedzialni za wyniki, nie?
Tak, to jest właśnie to, co ja od samego początku też powtarzam, wiesz, jak rozmawiam czy z nauczycielami w mojej szkole, czy też z samymi uczniami, że to ja mogę otworzyć drzwi, akurat u mnie, w moim przypadku do pracowni polonistycznej. Ja mogę ich zaprosić do mojego świata, pokazać im piękno literatury, to wszystko, co mnie pasjonuje. Mogę postarać się jakoś ich tym zainteresować, ale no ja im nie zmuszę ich, żeby się z tego napili, prawda? Nie, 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 nie włożę im głowy tam do tej wody polonistycznej i ich nie, nie zmuszę do picia. Jeżeli nie będą tego chcieli, no to, to nie, to tego nie zrobią.